Mała sarna pojawiła się przed samą kamerą. Wraz ze swoją mamą i pomyślałem sobie, że przecież w tym roku nie nagrałem jeszcze małej sarny. A wiem, że w tym miejscu jest bardzo duże prawdopodobieństwo, żeby to zrobić. W związku z tym zacząłem obserwować właśnie to miejsce. Zresztą, miejsce jakże piękne, jakże wyjątkowe. Na pierwszym planie jest dużo wody. Od jej tafli odbija się e, piękny las, piękne koronawirusy drzew, niebo, na drugim planie z kolei jest mnóstwo soczystej zieleni i wysoka trawa. Dzięki temu zwierzęta czują się tutaj naprawdę bezpiecznie. I zobaczcie, jaki ten kadr jest ładny. Po prawej stronie jest mała sarenka wraz ze swoją mamą. Na pierwszym planie woda to odbicie, na drugim mnóstwo zieleni i wszystko zgrało się idealnie. Chociaż ta mała sarenka boi się wejść do tej wody, no to jednak zajmuje się myciem, stara się troszeczkę napić. Mama natomiast cały czas czujna, ale również zajada się trawą. Zresztą to miejsce jest bardzo specyficzne. W momencie, kiedy nie ma opadów, jest susza. Nie ma tutaj wody, jest błoto, gdzie jelenie i dziki często przychodzą, żeby się w nim położyć i stworzyć taką skorupkę ochronną, która ma im pomagać z różnymi owadami. Natomiast kiedy spadnie deszcz, to w tym dołku nabiera się dużo wody, dużo świeżej wody, a co za tym idzie, pojawiają się tutaj zwierzęta. No bo czego chcieć więcej? Mnóstwo zieleni, czyli jedzenia oraz mnóstwo świeżej wody. I to sprawia, że pojawiają się tutaj. I również ptaki. I tutaj jest piękna sytuacja. Pojawia się para rodzicielska, żurawie i dwa młode. Ale zwróćcie uwagę, jeden młody żuraw jest wyraźnie większy od tego pierwszego, którego tutaj widzimy na samym dole. Tamten mniejszy jest jeszcze taki żółciutki, czyli taki mały żuraw. Drugi już zmienia kolor, ale to pięknie pokazuje, że urodziły się w innym momencie, że jeden z nich jest naprawdę troszkę starszy, dużo większy i ten maluch Stara się gdzieś tam iść tą wodą bardziej płytką, natomiast ten starszy podążał tymi miejscami, gdzie są największe wgłębienia, jakby się zupełnie nie bał, zresztą one świetnie potrafią sobie w wodzie poradzić. Zresztą później pojawił się tutaj. Piękny jeleń szlachetny. On przyszedł tutaj w momencie, kiedy było mniej wody i on doskonale o tym wiedział i wykorzystał to po to, żeby się nie tylko schłodzić, ale również zażyć tej błotnej kąpieli, o, którą o której wcześniej mówiłem. Ale zwróćcie uwagę na jego poroże. Ono już jest prawie gotowe i to jest wielki cud przyrody. Takie poroże majestatycznego jelenia szlachetnego subskrybuj to zupełnie nic nie kosztuje a dzięki temu nie przegapisz kolejnych filmów jeżeli film był ciekawy udostępnij go